Dzień dobry, z tej strony Maciejewski Krystian, właściciel firmy P H U Professional Agro, świadczącej usługi rolnicze na terenie krajów zachodniej Europy oraz Bałkanów. Wykonujemy usługi zbioru oraz siewu, również flagowym ciągnikiem marki CLAAS, CLAAS Xerion z serii pięć tysięcy z zestawem Horsch Focus sześć metrów. Znajdujemy się w miejscowości Juszczyn w powiecie średzkim koło Środy Śląskiej, województwo dolnośląskie. W obecnej chwili sytuacji jesteśmy już po sezonie, zakończyliśmy e, usługi zbioru e, kukurydzy ziarnowej. Wcześniej, że tak powiem, zbieraliśmy soję oraz różnego rodzaju zboża, mm, rzepaki e, kombajnem jak za mną, czyli CLAAS LEXION osiem tysięcy sześćset w wersji CEMOS Automatic. Przyrząd żniwny, który współpracuje z tym kombajnem, to jest header Vario dziesięć osiemdziesiąt. Kombajn w naszej firmie jest drugi sezon, przeszedł bezawaryjnie, sprawuje się bardzo dobrze, blokada, napęd, opona dziewięćset z przodu robią naprawdę duże wrażenie, czy to jest sucho, czy tym bardziej jak mamy mokry rok, kombajn sprawował się bez zarzutów, równorzędnie pracował z kombajnami na podłożu TerraTrac. Mamy skoszone nim ponad tysiąc sześćset hektarów. Uważamy to za dobry wynik, bazując tylko i wyłącznie na, w pierwszym roku na zbożach, w drugim doszła kukurydza i, i soja. System CEMOS jak najbardziej jest in plus dla operatorów, przede wszystkim dla mnie, dla właściciela firmy. Mam pełen podgląd na, na, na cały kombajn, na całe, że tak powiem, od początku do końca. Zmiany, które następują w kombajnie, odbywają się w nieprawdopodobnym tempie. Ten rok pokazał to na pszenicy, gdzie w jednym miejscu mieliśmy dziewięć dziesięć ton, trzysta metrów dalej spadało to, bo było wypalone do pięciu czterech, a system bez żadnego mrugnięcia okiem, można <laughs> powiedzieć, radził sobie i, że tak powiem, nie stwarzało to dla niego żadnego problemu różnica w gęstości, w jakości ziarna. Kombajn będący na pełnym wyposażeniu CEMOS Automatic sam dostosowuje sobie prędkość jazdy, szczelinę młócarni, klapy na rotorach. Kombajn w obecnej sytuacji pełni pierwszoplanową rolę w naszej firmie usługowej, będąc, że tak powiem, maszyną niezawodną, a w przypadku, gdy już wydarzy się jakaś drobna usterka, posiadamy pakiet MaxiCare, z którego jesteśmy również bardzo zadowoleni. Szybka realizacja, czas naprawy i maszyna może jechać dalej w pole. Nie, nie, nie mamy dzięki temu przestojów większych niż dwadzieścia cztery godziny. System CEMOS w naszym kombajnie jest używany od pierwszego dnia żniw do ostatniego dnia żniw, można powiedzieć, bez względu na to, czy to jest jeden operator, czy to przychodzi na druga, druga zmiana.
Dostosowanie się operatora do, do kombajnu, do systemu CEMOS jest praktycznie chwilowe. Dosłownie współpraca na linii kombajn-operator odbywa się bez najmniejszych przeszkód. Jedno kliknięcie, zerknięcie na, na wszelkiego rodzaju parametry i czy jeden, czy operator pierwszy, czy operator drugi radzą sobie z tym w mgnieniu oka. Obsługa systemu CEMOS Automatic w naszym kombajnie, ale zapewne tak jak we wszystkich kombajnach marki CLAAS, jest praktycznie w żaden sposób nieskomplikowana. Jest to posadzenie, że tak powiem, pierwszy raz osoby będącej przy takiej maszynie do, do kombajnu, dwie trzy godziny i, i ta maszyna już współpracuje z operatorem tak, jak sobie tego życzy operator i tak, jak sobie tego życzy maszyna. Operator, czy to ja, czy mój operator, który wsiada na dany kombajn, może sobie wyregulować w zależności od usługobiorcy, na jakich parametrach chcemy pracować. Czy to ma być wydajność, czy jakość ziarna, czy czyszczenie, czyszczenie ziarna. Po prostu jeden z trybów włączamy i chwila, moment i na nim pracujemy. Nie ma tu żadnych skomplikowanych manewrów, żeby szukania po instrukcjach czy coś tego typu. Także jeden, dwie, trzy sekundy i mamy kombajn przygotowany pod daną, pod, pod żądaną opcję, czy to mówię, czystość ziarna, czy wydajność powierzchniowa. Oprócz tego, że po, pozwala nam na osiągnięcie większych parametrów dziennych pracy, poprawia nam efektywność pracy. Operator nie jest tak zmęczony, czyli większy komfort operatora, co w dzisiejszych czasach przy braku operatorów jest szczególnie ważne, komfort pracy. System jest, że tak powiem, narzędziem niezastąpionym, tak jak header przy kombajnie, jak przyrząd żniwny, który, który wszystko połączymy do całości, mamy jedną wielką, spójną e, maszynę, która daje nam niesamowite wydajności dzienne.